Cześć, witam Was na kanale Marbo Sport, a dzisiaj zrobimy trening F B W, czyli trening całego ciała z użyciem gum. Dla przypomnienia, trening F B W jest to trening ogólnorozwojowy, gdzie na jednej jednostce treningowej robimy całe ciało, rozpoczynając od największych partii mięśniowych i stopniowo przechodząc do tych najmniejszych. U siebie osobiście lubię ten trening, kiedy robię sobie jakieś krótkie przerwy. Wtedy przechodzę z danej specjalizacji priorytetów na właśnie trening ogólnorozwojowy, gdzie robię sobie go na mniejszej objętości i mniejszej intensywności i wtedy bardzo fajnie odpoczywam. Nadaje on się również bardzo dobrze dla osób, które wracają na siłownię po jakichś kontuzjach, urazach, a także dla osób, które trenują rekreacyjnie bądź zaczynają swoją przygodę z siłownią. Ale nie tylko jest to trening dla osób początkujących. On bardzo dobrze może być również wykorzystany w fazie zwiększania siły, ale także podczas budowania masy mięśniowej, bo tutaj najczęściej trenujemy trzy razy w tygodniu, więc trzy razy w tygodniu każda z naszych partii dostaje bodziec do wzrostu, więc dobrze skomponowany i dobrze ułożony nada się również dla osób zaawansowanych. Ale dzisiaj zrobimy to z użyciem samych gum. Bierzemy się za trening. I tak jak mówiłem, rozpoczynamy od największej partii mięśniowej, czyli od nóg. Tutaj robimy ruch imitujący przysiady. Możemy sobie łapać gumy wyżej, niżej, w zależności od tego, jakie chcemy obciążenie. Po czwórkach robimy dwójki, martwy ciąg na prostych nogach i tutaj również decydujemy o tym, jaki chcemy ciężar, jak chcemy obciążenie, poprzez złapanie na odpowiedniej wysokości gum. I tutaj przechodzimy już do pleców, wiosłowanie i fajne jest to, że możemy sobie ustalić wiosłowanie pod chwytem, chwytem neutralnym, nachwytem. Wystarczy szybka zmiana ustawienia nadgarstków. Po zrobieniu oburącz możemy zrobić również bardzo dobrze i skutecznie jednorącz. To samo możecie zrobić oczywiście na dwóch gumach, jeśli potrzebujecie większego ciężaru. Ostatnie ćwiczenie na plecy, martwy ciąg. Tutaj robię z ułożeniem dłoni, ułożeniem nadgarstków, chwytem neutralnym, ale równie dobrze możecie zrobić to nachwytem klasycznie. I teraz klateczka. To jest naprawdę fajne ćwiczenie i zacząłem je robić nawet podczas moich normalnych, standardowych treningów. Wyciskanie chwyt neutralny, można zrobić również klasycznie i powiem Wam, że to ćwiczenie naprawdę bardzo dobrze wchodzi. Bardzo mocno można spompować, przygotować klatkę do treningu, a potem robiąc sobie jeszcze dodatkowo butterfly'e bądź rozpiętki, rozciągamy tą klatkę naprawdę fajnie i po zrobieniu takich dwóch ćwiczeń ona jest całkiem solidnie przetrenowana. Na bareczki pierwsze ćwiczenie, czyli wznosy w przód z gumą, drugie ćwiczenie wznosy w bok również z gumą i takie dwa ćwiczenia powodują, że bark, jak widzicie po lewym, jest całkiem fajnie zrobiony, zaokrąglony, kulisty, wyżylony. No, powiem Wam, że mam dobrą pompę. Potem przechodzimy do ramion, zaczynam od bicepsów.
Uginanie jednorącz z takim wychyleniem, półkrokiem w przód, łokieć wysunięty delikatnie do przodu, pracuję w pełnym zakresie ruchu. Następnie robię podobne ćwiczenie z inną gumą, tyle że już oburącz. Fajne jest tutaj to, że mogę sobie ustawić nadgarstki, łokcie, ogólnie gumę w sposób taki, abym czuł to ćwiczenie jak najlepiej. Na triceps robię na klęczkach Francuza z gumą zza głowy. Również tutaj można sobie bardzo fajnie wszystko dopasować i to ćwiczenie wchodzi idealnie w tricepsik. A tutaj kolejne ćwiczenie, które no dosyć szybko wymyśliłem. Francuz leżąc z gumami. Również naprawdę spoko opcja.
Zrobione. Nie będę ukrywał, że treningu na gumach wcześniej takiego stricte nie robiłem, bo zawsze jak trenuję, to oczywiście na ciężarach, ale po zrobieniu takiego F B W naprawdę mam bardzo pozytywne uczucia i odczucia, bo mięśnie są naprawdę dobrze przetrenowane i to jest to, że tutaj ta guma jest jednak elastyczna, więc nie jest taki sztywny tor jak podczas sztangi. Tutaj mogę sobie dociągnąć w bok, odgiąć, przygiąć i dostosować to w taki sposób, aby maksymalnie głęboko wejść w mięsień. Więc zrobiłem sobie po dwie serie każdego z ćwiczeń. Naprawdę jestem całkiem nieźle spompowany i bardzo przyjemnie przetrenowany. Więc oczywiście również Wam polecam, tym bardziej na wyjazd, na wakacje, idą święta, idzie Mikołaj, zrobić sobie taki prezent za sto parędziesiąt złotych na drugiej połówki, albo nawet wspólnie, naprawdę warto, bo taka guma dla kobiety, te dwie dla faceta naprawdę super się sprawdzają. Nie trzeba iść na siłownię, dziesięć minutek i trening załatwiony, więc szczerze polecam. Dajcie znać w komentarzu, czy macie takie gumy. Jeśli macie, to jak Wam podobają się treningi na tym sprzęcie. Dzięki za oglądanie, widzimy się następnym razem. Hej!